Gromadzimy się w osiemdziesiątą rocznicę bombardowania Frampola. Bardzo serdecznie w imieniu całej naszej społeczności witam pana premiera, który zaszczycił nas swoją obecnością. Cieszymy się ze wspólnej modlitwy, którą będziemy zanosić do Boga w intencji Ojczyzny. Bardzo serdecznie witam wszystkich przybyłych, zarówno z rządu, Sejmu, Senatu, a także wielu zacnych gości. Słowo ojczyzna pochodzi od słowa ojcowizna. Czym jest ta nasza ojcowizna? To przede wszystkim przywiązanie do Boga, do wiary, miłość do ziemi rodzinnej, do miejsca tutaj na ziemi, którą odziedziczyliśmy po swoich ojcach. To wiara i tradycja spowodowała to, że przez ponad sto lat niewoli właśnie ona zastępowała struktury państwowe. Przywiązanie do Boga, do tego wszystkiego, co wiąże się z naszym ludzkim losem, dokonała to, że zachowaliśmy świadomość naszej ojczyzny, kim jesteśmy, jacy jesteśmy. Wiara, że Polska zmartwychwstanie z grobu niewoli prowadziła do wielkich zrywów narodowych i powstań. Możemy z tej tradycji uczyć się miłości do ojczyzny. Dzisiaj obchodzimy osiemdziesiątą rocznicę zniszczenia przez Niemców Frampola, przez lotnictwo niemieckie. Są wśród nas świadkowie tych tragicznych wydarzeń, których chcemy otaczać szacunkiem i miłością jako świadków naszej historii. W Ewangelii Chrystus dzisiaj mówi, czy może niewidomy prowadzić niewidomego.
Mówi to do faryzeuszów, którzy wiarę w Boga zredukowali do przepisów prawa. Prawo to ściśle określało szczegółowo zachowania na przykład w czasie szabatu, ile kroków można w szabat zrobić, aby właśnie nie złamać prawa, które sami ustanowili. Chrystus w tych słowach mówi, że przez to wszystko zamknęli się na Boga i na Ducha Bożego. Odnosząc się do tragicznej historii naszej małej ojczyzny, tym niewidomym była ideologia faszystowska, której Hitler odrzucił prawdę o człowieku, przypisał sobie i wmówił Niemcom, że są nad ludźmi. Skutek jest taki, że była to najtragiczniejsza wojna w dziejach ludzkości. Tyle milionów ludzi zostało zabitych czy zamordowanych. Dzisiaj żyjemy w świecie, który pełen jest różnych ideologii, którzy chcą narzucić człowiekowi swoje widzenie świata. Trzeba nam być wiernym Bogu i Ewangelii, aby nie zatracić własnego człowieczeństwa, a także prawdy, kim jest człowiek w oczach Bożych, kim Bóg jest dla nas. Aby ojczyzna nasza była miejscem, w którym wzrasta chwała Boża i ludziom żyje się coraz lepiej. Dzisiaj, kiedy modlimy się za ojczyznę, polecamy także tych, którzy rządzą, kierują naszą ojczyzną. Prosimy, aby Bóg im błogosławił w ich wspaniałym, szlachetnym powołaniu, jakim zostali obdarzeni, aby przewodzić Polakom, aby tworzyć tutaj właśnie godne miejsce dla życia każdego z nas. Amen.
Szanowny panie premierze, panie wicepremierze, szanowni panowie ministrowie, panowie i panie posłanki, szanowni mieszkańcy Frampola, wszyscy zebrani państwo. Witam wszystkich państwa podczas uroczystości upamiętniających osiemdziesiątą rocznicę bombardowania Frampola. Szanowni zebrani, trzynastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku bombowce niemieckiego Luftwaffe zrzuciły na bezbronny Frampol grad bomb zapalająco burzących, powodując błyskawiczny pożar i obracając miasto w gruz i popiół.
Efektem nalotu było wielu rannych. Życie straciło wielu cywili i żołnierzy wycofujących się oddziałów Wojska Polskiego. Mieszkańcy, Polacy i Żydzi, stracili dobytek całego życia. Płomienie pochłonęły domy mieszkalne, budynki urzędów i instytucji, miejsca użyteczności publicznej i obiekty sakralne. Bestialskie zniszczenie unikalnie architektonicznie bezbronnego miasta, nie mającego strategicznego ani operacyjnego znaczenia, stanowi dowód zaplo- zaplanowanego aktu terrorystycznego, wyczerpującego definicję zbrodni wojennej. Zbrodni, która nie ulega przedawnieniu. Niestety, barbarzyńskie zbombardowanie Frampola przez Niemców i trauma związana z tym wydarzeniem pozostaną na zawsze żywe w pamięci Frampolan, którzy nigdy nie usłyszeli słowa przepraszam, nie mówiąc już o jakiejkolwiek formie zadośćuczynienia. Dramat niewinnego Frampola z trzynastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku nie będzie przestrogą przed każdą formą totalitaryzmu i skrajnego nacjonalizmu. Oby horror wojny, jaki przeżyła nasza ojczyzna, nigdy się nie powtórzył.
Szanowny Panie Premierze, Państwo Ministrowie, Państwo Parlamentarzyści, Panie Wojewodo, Panie Marszałku, Panie Burmistrzu, a nade wszystko czcigodni świadkowie tamtych strasznych, okrutnych dni i wszyscy drodzy Państwo, mieszkańcy Frampola i zgromadzeni tutaj uczestnicy tej uroczystości. Polska przeżyła w swoich dziejach wiele trudnych chwil, wiele strasznych chwil, ale we wrześniu trzydziestego dziewiątego roku Polska przeżyła koszmar. Ten wrzesień rozpoczął długie lata walki o istnienie, walki z barbarzyństwem niemieckim, które za swój cel obrało unicestwienie również narodu polskiego. Tutaj we Frampolu trzynastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku mieliśmy z tym barbarzyństwem do czynienia w sposób Wyjątkowy. Otóż przepiękny kształt urbanistyczny Frampola, jego geometryczna doskonałość posłużyła niemieckim pilotom, niemieckim siłom powietrznym Luftwaffe za cel doświadczalny, cel ćwiczebny. Piloci, piloci zrzucili tutaj kilkaset bomb, doprowadzając do zniszczenia dziewięćdziesiąt procent miasta. Według Normana Davisa zginęło wtedy tysiąc pięćset osób. A kiedy skończyły się bomby, niemieccy piloci strzelali do ludności cywilnej, ćwicząc swoją celność z broni pokładowej. Cały świat zna taki obraz Guernica. Obraz wielkiego malarza hiszpańskiego Picassa. Guernica to małe miasto w kraju Basków, w Hiszpanii. Tam w trzydziestym siódmym roku w kwietniu również Luftwaffe dokonało bombardowań. Zginęło wtedy około stu dwudziestu osób. Barbarzyństwo niemieckich pilotów dało się wtedy również we znaki. Frampol to polska Guernica. Frampol czeka na Picassa, który namaluje tamto cierpienie, tamten los, tamten początek okrutnej wojny. Polska przezwyciężyła trzydziesty dziewiąty rok tylko częściowo. Przezwyciężyła straszne dziedzictwo drugiej wojny światowej dopiero po pięćdziesięciu latach, kiedy rozpoczęliśmy budowę naszej współczesnej wolności. I nie można zamykać oczu na tamte cierpienia, na tamte ofiary, na tamtą tragedię. One wołają o zadośćuczynienie. Wołają, jak pięknie powiedział pan burmistrz, o słowo przepraszam. Również tu dla Frampola.
Na rozpoczęcie mszy świętej upamiętniającej te tragiczne wydarzenia śpiewaliśmy rotę. Niech się rozpadnie w proch i pył krzyżacka zawierucha. Maria Konopnicka nie mogła wiedzieć, że kilkadziesiąt lat później ta krzyżacka zawierucha ubrana w hitlerowskie, nazistowskie, niemieckie płaszcze dopuści się największego okrucieństwa na narodzie polskim. Przetrwaliśmy to. Przetrwali świadkowie tamtych dni. Ale pamięć to za mało. My wołamy o prawdę. Nie wołamy zemsty, ale wołamy o prawdę, o sprawiedliwość, o nadzieję, która może być budowana tylko na fundamencie pra- prawdy. Dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do tej dzisiejszej upamiętniającej uroczystości. Frampol to polska Guernica. Frampol musi być w świadomości europejskiej, musi być w pamięci całego świata.